Na podstawie treningu dołu ciała chciałem Wam przedstawić koncepcję ćwiczeń specjalnych, technicznych, które spełniają trochę szerszą funkcję niż budowa masy i siły. Zakrok na wysokim podwyższeniu to świetna opcja na siłowe ćwiczenie mobilnościowe, które uderzy w muskulaturę przede wszystkim naszych bioder, jak żaden inny przysiad. Zamiast bezsensownego dreptania na bieżni czy ćwiczeń dynamicznego rozciągania, wrzuć sobie coś takiego na rozgrzewkę. Może sprawi to, że tak jak ja poczujesz radość z ruchu i jeżeli trenujesz z kimś, doda może troszkę lekką nutkę rywalizacji. Dla góry ciała takim ćwiczeniem może być bent press lub tureckie wstawanie. Nie jest to główne zadanie na treningu, ale nauka w nim i progres w nim spowoduje, że nie pozostaniecie jednowymiarowi, a wasze umiejętności spowodują, że będziecie skuteczniejszymi atletami, zademonst-, zademonstrujecie też niekonwencjonalną siłę i sprawność. Nie szczypcie się, idźcie mocno, te ćwiczenia też warto dociążać, sprawdzać, gdzie są, gdzie są nasze możliwości, gdzie są nasze granice, po których zawsze można wrócić do łatwiejszych wersji, żeby narobić więcej objętości, czyli więcej powtórzeń. Nie spowoduje to to, że będziecie później słabsi na bojach głównych, do których teraz przejdziemy. Dół ciała to przysiad i dzisiaj przedstawię Wam tak naprawdę mój czwarty dzień, czyli czwarty wariant przysiadu. Na wideo najcięższa wersja siadu, jaką znam. Fronty z raków, które idealnie atakują moje słabe punkty w normalnym siadzie, czyli słabość w połowie ruchu i wzmacnianie korpusu. Mój trening dołu opiera się na dwutygodniowym takim mikrocyklu, gdzie progres czysto siłowy, czyli najcięższy dzień przysiadu wychodzi co dwa tygodnie. Umożliwia mi to w międzyczasie włożenie do planu jeszcze trzech innych odmian przysiadu, które sprawią, że umiem więcej, jestem po prostu wszechstronniejszym atletą. I na koniec coś na budowę masy, Rumun na jednej nodze i tutaj słowo do kobiet, bo zauważyłem, że moje shorty w stu procentach trafiają do mężczyzn. Uważam, że osobiście nie mam co narzekać, jeżeli chodzi o rozbudowę pośladów czy dwugłowych uda, a nie wykonuję w ogóle hip thrusta. Uważam, że podstawą treningu tyłka powinno być przeciążenie go jakąś ciężką wersją ciągu, klasyk sumo, R D L czy na prostych nogach, plus ćwiczenie o zwiększonym zakresie ruchu, czyli na przykład R D L na jednej nodze i masa, masa swingu. Jeżeli macie jakieś pytania, sugestie, to śmiało piszcie komentarze. Cześć!